Cześć, ja jestem cydi i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Legend of Grimrock dwa. Kontynuujemy zwiedzanie tutejszego piekła, czyli e, tego oto e, bagna. Zobaczymy, co jeszcze tu odkryjemy. Na razie chodźmy po kolei. I'm the right eye, I saw where the moon meteor fell. E, dobra, wiem. E, nie pamiętam, gdzie było drugie, ale e, to wskazuje jedno miejsce, a drugie wskazuje drugie miejsce i musimy po prostu znaleźć miejsce, w którym te e, wzroki się łączą i odkry... Hej. Odkryjemy miejsce, w którym upadł meteor. Bardzo fajna zagadka. Jeśli oczywiście dobrze rozumiem, raczej tak, raczej jest to coś, co było też w pierwszej części, więc e, bardzo fajne, tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie było, była ta druga notatka. E, zrobię to sobie, myślę, poza odcinkami, może jeszcze... Nie wiem, odkryję to kiedy indziej na pewno. Nie będę teraz e, męczył się i szukał tego, bo myślę, troszkę czasu to by jednak zajęło. I gdzie ty, żabko, byłaś? Tu jesteś, żabko. E, nie wiem, czy uwolniłem cię przez to, że pokonałem bossa. Niewykluczone. Co mi zjadłaś? Amunicję. No dzięki. Nie będę się już z tobą tutaj super męczył, bo e, gdy tylko jesteś jedna, nie ma problemu. Ale gdy jest was więcej, no to jest ciulowo po prostu. E, masz żarcie, masz amunicję. E, tam jest troszkę tego, ale tam już skakaliśmy, więc możemy tego grzybka, myślę, olać. Nie będzie to ogromna strata, zapisz grę. E, no i stąd przyszliśmy, tak więc e, jeśli tam nie ma żadnych miejsc, gdzie możemy w dziurę spaść, a wydaje mi się, że one są zaznaczone takim, e, taką obramówką, a tutaj nigdzie takiej obramówki nie ma, w takim razie chodźmy tędy, czyli w jedyną e, drogę dalej. Ile mamy już tych? Ile mamy już, e, już, już, już e, kryształków, gemów? Mamy dopiero jeden kryształek, więc jeszcze na naszej drodze musimy znaleźć siedem. No niby dużo, niby mało, zależy jak na to patrzeć. E, żabko. A weźmy sobie coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie wiedziała, gdzie jesteśmy. Nie będzie, czy będzie? Nie jestem pewny. Chyba nie wie. Dobra. Wiesz, czy nie wiesz? Wiesz, czy nie wiesz? Nie rozumiem. Znaczy ciężko to poznać. Raz, dwa, dobrze, trzy. Skaczesz, więc... O, ona też szarżuje tak chamsko, że to jest najgorsze po prostu. Ale dobra, nie zabrała nam dużo poza e, kulą czarodziejki, więc e, niby duża strata, ale bez tego da się żyć. Czarodziejka i tak bez tej kuli może czarować i robić niezły damage, więc nie ma z tym problemu. No to jeden z pierwszych przeciwników, więc też e, problemu z nim wielkiego nie ma, chociaż początkowo no irytujący całkiem był. E, trzymaj żarcie, bo już nam się ostro kończy.
E, nie powinienem podchodzić do tego tak bardzo, no, olewczo do tego żarcia, bo no kończy nam się i to całkiem szybko. Chociaż już wiele razy o tym mówiłem, zawsze mogę w końcu skoczyć do wody i sobie tego żarcia pozdobywać. Naładuj sobie to. Zaraz oczywiście Gareta troszkę tutaj ulepszę. Nie wiem, co zeżarła. Nie wiem, co zeżarła tutaj. Naładuj sobie atak mocny. Bum. Aha, zeżarła nam tutaj e, u... U kogo? Fuck, druga tu idzie, druga tu idzie. Nie! Po prostu mi się przesłyszało. E, zeżarła, zeżarła broń Stevena, więc... O, okej, da się bez niej żyć. Nie chcę też czarodziejki tutaj nadwyrężać, bo już na tyle ogarniamy, że bez tego sobie radzimy, okej. Dobra, żarcia tutaj zdobędziemy sobie naprawdę dużo na tych żabkach, więc e, nasze problemy się, można powiedzieć, skończyły. E, I gdzie jesteśmy? Jesteśmy w miejscu, w którym już byliśmy. Dobra, po prostu odblokowaliśmy sobie przejście tutaj. Tam są zamknięte drzwi, które będziemy chcieli na pewno otworzyć. E, są to drzwi do kolejnej lokacji. Kolejnej lokacji, w której jeszcze nie byliśmy. Okej. To na pewno będzie naszym celem wkrótce. Tu mogę na pewno pójść zaraz, więc e, pamiętajmy o tym. A teraz zawalczmy sobie no z żabką tutejszą. E, chciałem w czasie walki jeszcze tutaj ulepszyć. Bum, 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 bum. E, chciałem poziom rozdać, rozdać dla Gareta, ale nie ma co teraz w czasie walki się tym bawić. E, przydałoby się jeszcze... Nie wiem, co tu się stało. Wybuchła nad moją głową po prostu. Znaczy wiem, że zaatakowałem w tym momencie, ale komedia się tu kompletna stała. No hej. Trzy ataki i go nie ma. A, pochodnia. Kto trzymał pochodnie? Ty trzymałeś pochodnie. No pochodnie możecie zjadać. Nie dość, że się spalicie. No wiem, że to tak nie działa, ale... E, pochodnia e, naszej walki tutaj nie pogorszy na szczęście, więc... Możecie brać ile chcecie, naprawdę. Jeśli tylko to będziecie brać, to nie ma problemu. Dobra, wiem, że żabki są chyba podatne na e, ataki powietrzem, więc mógłbym troszkę tego wykorzystywać, no ale przyzwyczaiłem się już do atakowania po prostu e, ogniem i raczej ciężko, ciężko będzie mi się przestawić na atakowanie i ogniem, i e, powietrzem, czy tam elektrycznością, zależy jak na to patrzeć. No hej. Już naprawdę ciężko mi nawet żałować tych kilku naboi, który, które stracimy na e, tym ataku repeaterem, bo no niby dużo, niby dużo, ale no strata niewielka. E, tu ciągle nie wiem, jak to otworzyć, szczerze mówiąc. Nawet nie mam zielonego pojęcia, żadnej, e, żadnego przebłysku, żadnej myśli, jak można by to zrobić. Co to za przejście i czemu wcześniej mnie tu nie było? Może przez to, że jest tu pełno żabek? Może przez to, że jestem idiotą?
A może powód jest jeszcze inny? Okej, żadnych podpowiedzi, żadnych e, e, przycisków, tylko troszkę tutaj roślinków. No i e, tutaj chyba otworzymy sobie przejście, e, właśnie kolejne coś w stylu skrótu. E, tu mogę zeskoczyć na dół. Okej, jestem tu, gdzie dawno byliśmy. Po prostu tylko e, przyszedłem tu z innej, z innej strony. Czyli co? E, teraz możemy na pewno się popluskać w wodzie. Możemy również poskakać tutaj i pozwiedzać na pewno te dolne poziomy tej lokacji. Na razie naszą po pierwszą taktyką grajmy. Rozdajmy poziom na pewno. Aha. Dajmy tu celność, niech będzie. Prześpijmy się, mam nadzieję, że nikt tutaj... O, jakie fajne! Jakie fajne! E, mamy teraz zegarek, który nam mówi, kiedy jest dzień, kiedy jest noc. E, nie spodziewałem się, że tak to będzie działać i muszę przyznać, no, jest to strasznie, strasznie pozytywna rzecz. E, dobra, e, chodźmy na drugą... O, tego nie planowałem, że aż tak głęboko tutaj spadniemy. Dobra, trzymaj tą skrzynkę, bo boję się, że ktoś będzie przeciążony, jak ją sobie tutaj włożę do ekwipunku. E, gdzie jest wyjście? Gdzie jest drabina? Fuck, nie ma drabiny. Chodźmy teraz po prostu lewą stroną i... Dalej nie ma drabiny. Halo? E, jest jakaś, jakiś przycisk, ale do niczego się nie przyda drużynie trupów. E, no to chyba zepsuliśmy troszeczkę. E, dobra, przeżyjemy to. To się liczy. Zawsze to skrzynka do przodu. E, zaraz pewnie zlecą się do nas e, żywiołaki powietrza, ale na chwilę obecną no nie jest to problem. Won buty. E, no to się zawsze przyda. Strzałka won. Dobra, skoczmy tutaj do wody i e, właśnie koło tego miejsca, e, gdzie było przejście dalej, się rozejrzyjmy. E, ciężko mi na chwilę obecną stwierdzić, co to w ogóle jest. Na pewno otworzyć tego w żaden, żaden sposób nie mogę, więc wróćmy się e, tutaj. E, myślę, że możemy się przespać bezpiecznie. E, Okej, ciągle jest dzień. E, I co teraz? E, wypadałoby na pewno przejść jakoś na drugą stronę. Tutaj mamy zaznaczone w wodzie, gdzie jest dolny poziom, gdzie jest górny i... No, że tutaj byśmy musieli zeskoczyć i... No właśnie dlatego wtedy stało się to, co się wtedy stało się. E, no i jesteśmy w nowym miejscu, tak? Pora pozwiedzać tę lokację z tej strony. E, może tutaj gdzieś znajdziemy przycisk do e, właśnie tego dziwnego przejścia. The Hub, tak? Mam tu użyć tego kluczyka? Tego, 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 tego kluczyka? Tak jest. Hello. Hello. A ty tu skąd się wzięłaś? A ty tu skąd się wzięłaś? Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobrze. Dobrze. Już naprawdę nie chce mi się unikać ich. Gdy są pojedyncze, jak już mówiłem, możemy na spokojnie się nimi zająć w miarę. Okej. Okay. Żarcie. E, nic nie poplułaś? Zabrałaś sztylet. Po prostu stopił się z ziemią tak bardzo, że go nie zauważyłem. I ty jesteś spowolniony, więc... E, więc po prostu zjedz sobie ten język. I e, tyle z tego na razie będzie. E, mamy kolejny dżem. Dobrze. E, jakaś podpowiedź? E, węże mogą być uśpione. Serpents. Czy to są na pewno węże? Coś z tym związanego, tak? O, weź sobie to. Na przykład dla niej. I to jest tak oddzielna, tak. To jest wysepka, wysepka oddzielna po prostu. E, tu jeszcze... E, no właśnie tu jest to, tak? E, masa dźwigni. Każda pociąga za dwie. Nie, nie każda pociąga za dwie. Jak to działa? O, e, refleksus. No odbicia, tak? E, no tu mam przejście z powrotem. Odbicia. To zajmuje się tymi. To zajmuje... Jest na dół, tak? To też jest na dół. Teraz... E, no mniej więcej chyba czaję, że każdy cztery, e, cztery strony tego, tej maszynki mają wyglądać identycznie. O. No i wyglądają identycznie i się nie otworzyło. Bo to jest w dół, to jest w górę, to również jest w dół. E, uderz teraz w to i w... E, i w to. A jeszcze środkowe zostały, no tak. E, I to? Okej, po prostu wszystkie na dół trzeba było i e, tyle z tej zagadki. Nie było to niczym trudnym, naprawdę. E, I kolejny gem do kolekcji zdobyty. Co jeszcze? Ja jeszcze tu mogę zeskoczyć i zajrzeć na pewno pod wodę, więc e, tutaj na pewno pod wodą byłem. Mm, I są te drzwi zamknięte, które nie mam zielonego pojęcia jak otworzyć i na pewno wiem, że trzeba to zrobić. Tu było zejście do tej lokacji z bossem. O, no musimy poskakać, popływać, tak? Jedyna rzecz, która została, no i to miejsce. Więc na początek... E, na początek e, wróćmy się do teleportu w jakiś sposób, na przykład tędy. Nie, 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 nie. Tu jest zejście. Teraz muszę się cofnąć. Iść... Nie, nie cofnę się tutaj, dobra. E, tu jest wyjście, okej, okej. Tutaj poszło zdecydowanie sprawniej niż kiedyś. E, może pod wodą jest jakiś przycisk? Rozejrzyjmy się. Jakiś podwodny przycisk? E, jakiś podwodny przycisk? Raczej nie, nie widziałem jeszcze pod wodą do tej pory żadnego przycisku poza tym.
Poza tym i... Otwarte, spoko. I jest to nawet sekret. Strzałka, e, trzy wybuchające bomby. Ty jesteś przeciążony. Ty jesteś przeciążony. Fuck! Cześć, żabko. Cześć, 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 żabko. E, nie jest to dobry moment na atakowanie mnie. Ale widzę, że sama to rozumiesz. A dobra, ty jesteś głodny na pewno, więc od razu się tym zajmij. Zajmij, weź broń. E, jeszcze pochodnia tu była. Weź pochodnię do tutaj. Okej, troszkę ten ekwipunek e, odciążyłem. E, dobra, teraz pora wskoczyć do portalu i zająć się e, no, tymi przeciwnikami, którzy po drugiej stronie portalu są. Tutaj właśnie hardkorowo poprzednim razem zajrzeliśmy. Więc teraz na spokojnie również możemy zawalczyć z nimi. Nie wiem, czemu jest tylko jeden. E, zobaczmy, czy no właśnie poza tym e, gemem, który wcześniej tu znaleźliśmy, czy coś jeszcze e, tu będzie. Zapowiada się na to, że właśnie nic. Okej. Okay. No czyli jednak musimy popływać sobie. No nic tu nie ma, tak? Wszystko zwiedzone. No, są przedmioty, które przed chwilą wyrzuciłem, żeby opróżnić ekwipunek, no i tyle. Tak w ogóle to tu mnie jeszcze nie było. W tym oto miejscu, więc... E, underneath. Czy to znaczy... Tak jest, okej. E, wytrych do... Nie wiem, te, te skrzynki są sto razy straszniejsze niż chociażby w Dark Soulsach, gdzie takie same występują. Wyglądają chyba dosłownie identycznie. Chociaż nie, tamte mają chyba więcej rąk. Czy coś, nie wiem. E, czyli co, tyle z naszej nagrody. Zawsze to sekret odblokowany. Nie wiem, czemu wcześniej tego nie zauważyłem, bo tutaj już byliśmy, tak? E, tak mi się wydaje, że tutaj... E, tia, tutaj już byliśmy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. E, to, co mnie jeszcze tutaj interesuje, to ta lokacja, bo tam wygląda, jakby coś jeszcze e, właśnie było nieodkryte, ale czy tak właśnie jest, to e, zaraz się okaże. Na pewno tutaj skakaliśmy, tylko tutaj widzicie tą kratkę jedną. E, tam coś jest na pewno, tylko jak się tam dostać, oto jest... Oto jest zagadka. Mm. Podejdź tu z tej strony, tia. Mogę w to na pewno strzelić i to rozwalić. Ale nic to nie dało, chyba że jest tam jakaś płytka, której nie widzę, więc... E, mam coś do rzucenia? Mm, mieć na pewno mam. Weź rzutkę.
Nice, nice. E, jak tam też, jak tam się teraz dostać? Portalem. E, szczerze mówiąc, na farcie to rozwiązałem. No ale tak już szukam, szukam. E, no to się jakoś udało. A co to daje? Evasion minus dwa, Energy plus trzydzieści. No wiadomo, pani czarodziejko. Energy Regeneration Rate plus dwadzieścia, no to... E, trzydzieści energii to nie jest tak dużo. trzydzieści energii nie, to nie jest tak dużo. Więc myślę, że... O, Evasion plus pięć, Strength minus dwa. No myślę, że to się tam do niczego niestety nie przyda. E, a z tym o co chodzi? A, tu po prostu trzeba było coś rzucić. No to tyle tutaj. E, nie skacz tu. E, no to tyle myślę tej lokacji. Możemy spokojnie stąd spadać i e, zakończyć w sumie sobie ten odcinek. Ty jesteś przeciążony, więc e, to po prostu mieliśmy wyrzucić, bo e, nie będzie nam do niczego przydatne. No i co? Zwiedziliśmy sobie te bagna i zakończymy sobie ten odcinek serii Zagrajmy w Legend of Grimrock dwa. E, no, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę lub w dół. I widzimy się w kolejnym odcinku serii Zagrajmy, no właśnie w Legend of Grimrock dwa. Powtarzam się, powtarzam się. W kolejnym odcinku, gdzie ja idę? W kolejnym odcinku zajmiemy się w końcu cmentarzem, na którym dawno nie byliśmy i który został nam do zwiedzenia. No i tyle. Do zobaczenia i cześć.